Happy International Credit Union Day.
Najlepsze życzenia z okazji Międzynarodowego Dnia Unii Kredytowej.
Tutaj instytucja bankrutuje, a on w tym czasie na tych skokach zarabia miliony. No coś tu nie gra.
Piramida pozostaje piramidą.
On jest emanacją używania wszelkich środków do tego, żeby zniszczyć drugiego człowieka.
Czy pan zlecił napaść na pana Wojciecha Kwaśniaka?
<laughs> Bardzo ciekawe pytanie.
Na pewno było to korzystne dla skoków i dla Biereckiego. To wyeliminowanie na kilka miesięcy Wojciecha Kwaśniaka.
Ta napaść to mistyfikacja.
Być może lepiej byłoby, gdybym w 2014 roku zginął, bo być może to wszystko by się nie wydarzyło, a moja żona nadal by żyła.
To nie jest tak, że bandyta zawsze bije tego dobrego.
To jest poczucie funkcjonowania poza dobrem i złem. To jest poczucie funkcjonowania poza normami etycznymi.
Ja należę do ludzi, którzy boją się tylko Boga. Wciąż chyba jestem arcypisowcem.
On jest tym pierwszym pisowskim oligarchą.
To, co robisz każdego dnia, jest inspiracją dla innych.
Kodeks etyczny SKOK z 1993 roku. Punkt 11. Reprezentujący kasę nie powinien dopuszczać do powstania konfliktu interesów między nim a kasą lub systemem SKOK w Polsce. Punkt 12. Reprezentujący kasę nie może wykorzystywać zajmowanego stanowiska dla osiągnięcia osobistych korzyści.
Punkt, który nazwaliśmy
Senat, 21 maja 2024 roku.
Odwołanie zastępcy przewodniczącego.
Grzegorz Bierecki, senator klubu PiS, choć bardziej znany jako multimilioner i założyciel systemu SKOK, a więc spółdzielczych kas oszczędnościowo-kredytowych, za chwilę straci funkcję wiceprzewodniczącego Senackiej Komisji do spraw budżetu i finansów publicznych.
Chciałem wystąpić o odwołanie.
To odwołanie nie ma jednak związku z licznymi nieprawidłowościami w systemie SKOK, o których jeszcze tu opowiemy. Jest natomiast konsekwencją słów wypowiedzianych przez Biereckiego pod adresem Wojciecha Kwaśniaka, byłego wiceszefa Komisji Nadzoru Finansowego. Między innymi tych słów.
Ta napaść to mistyfikacja.
Te słowa wypowiedział podczas procesu sprawców pobicia Wojciecha Kwaśniaka. Pobicia, do którego doszło w trakcie kontroli SKOK-u Wołomin i które zostało zlecone, jak orzekł sąd w nieprawomocnym wyroku, przez członka zarządu SKOK-u Wołomin, byłego oficera kontrwywiadu Piotra Polaszczyka.
Wymierza mu karę 10 lat pozbawienia wolności.
Bierecki był świadkiem w tym procesie.
W przekonaniu środowiska spółdzielczych kas to było powszechne, Ta napaść na pana Kwaśniaka była elementem budowania jego przyszłej obrony w procesie, którego się spodziewał, i powszechne przekonanie było, że ta, <clears throat> przepraszam, że ta napaść to mistyfikacja.
Gdy wypowiadał te słowa, stał 2 metry od cudem ocalałego z zamachu, co również potwierdził sąd Wojciecha Kwaśniaka, i tyle samo od oskarżonego w tym procesie Piotra Polaszczyka.
Nie znam takiej osoby.
Gdyby mnie zabito, najprawdopodobniej nie byłoby tych wszystkich problemów. Ja byłbym bohaterem, tak? A moja rodzina miałaby przekonanie, że nikt publicznie nie niszczy dobrego imienia męża, ojca, ale tak się nie stało. Stało się zupełnie inaczej.
Znalazło się w tym
Grzegorz Bierecki o Wojciechu Kwaśniaku wypowiadał się nie tylko w sądzie.
właśnie wyroku sędzi, no jest co najmniej bulwersujące.
Tak jego pobicie skomentował wcześniej w budynku parlamentu.
Jeżeli chcecie Państwo.
To nie jest tak, że bandyta zawsze bije tego dobrego.
Przypomnijmy, do pobicia Wojciecha Kwaśniaka na zlecenie Piotra Polaszczyka, członka zarządu jednego ze skoków, doszło w 2014 roku.
Dzień dobry Państwu.
4 lata później, gdy Polską rządziło już PiS, a prokuraturą Zbigniew Ziobro wraz z Bogdanem Święczkowskim. Niespodziewanie zatrzymano wtedy już byłych szefa i wiceszefa KNF-u, a więc Andrzeja Jakubiaka i właśnie Wojciecha Kwaśniaka. Prokuratura postawiła im zarzut niedopełnienia obowiązków w związku z kontrolą skoku Wołomin, tą samą, za którą Kwaśniak został pobity. Sąd w zgromadzonym materiale dowodowym nie doszukał się podstaw do ich zatrzymania. Obaj spędzili jednak kilkadziesiąt godzin na tak zwanym dołku, gdzie, jak twierdzą, poddano ich upokarzającym procedurom.
Włącznie z kucaniem nago w związku z podejrzeniem, że mają w odbycie ukryte telefony komórkowe. Proszę sobie wyobrazić, mówimy o ludziach praktycznie rzecz biorąc na poziomie ministrów.
To jest prawdziwa afera. Że to jest prawdziwa afera. To jest prawdziwa afera KNF.
Ta cała historia była wykorzystana po to, żeby przykryć ówczesną aferę KNF, aferę korupcyjną w KNF.
Według Wojciecha Czuchnowskiego, dziennikarza śledczego Gazety Wyborczej, zatrzymanie szefów KNF miało odwrócić uwagę od innej afery, która wybuchła zaledwie miesiąc wcześniej. Chodzi o niewygodną dla rządu aferę korupcyjną z udziałem szefa KNF-u, pisowskiego nominata Marka Chrzanowskiego.
Wtedy, kiedy Kwaśniak został zatrzymany, to doszło do takiego naprawdę zderzenia Historii człowieka uczciwego i sprawiedliwego, czyli Kwaśniaka, z bezwzględnym, upolitycznionym aparatem ścigania, który służy nie tylko jednej partii, ale też konkretnemu oligarsze, jakim jest Bierecki i systemowi SKOK. To była po prostu zemsta za to, że za czasów Kwaśniaka wykryto nieprawidłowości w SKOK-ach.
Konta
Choć Bierecki swoje słowa o Kwaśniaku wypowiedział w 2018 roku, nigdy nie poniósł za nie żadnych konsekwencji.
Nie mogłem tego zrozumieć, jak to jest możliwe, żeby osoba pana senatora była jednocześnie wiceprzewodniczącym Komisji Budżetu i Finansów. To jest, bym powiedział, też istotne. Tego nie mogłem zrozumieć, ale wie pan, świat polityki jest światem polityki. Ja mogę się na to oburzać, ale nie mam na to wpływu.
On się w sumie bardzo dobrze czuł w tym Senacie. Ja nie zapomnę tego jego nieschodzącego z ust uśmieszku i takiego wyższościowego patrzenia na każdego.
Kto jest za moim wnioskiem o odwołanie z funkcji wiceprzewodniczącego?
Uśmiech towarzyszył mu również w trakcie głosowania nad jego odwołaniem.
Tutaj zgodnie z decyzją większości komisji został pan senator odwołany z funkcji wiceprzewodniczącego.
Mogę powiedzieć tylko tyle, widocznie nastąpiła refleksja.
No to naruszenie dobrych obyczajów parlamentarnych i decyzja pod wpływem oczekiwań środowiska bankowego, które od wielu miesięcy prowadzi akcję, medialną akcję uniewinniania pana Wojciecha Kwaśniaka. To odwołanie jest elementem tej akcji.
Bierecki ze swoich słów o Kwaśniaku nie ma zamiaru się tłumaczyć. Nie musiał też nigdy tłumaczyć się z rosnących zastrzeżeń wobec stworzonego przez siebie systemu skoków.
Że się jednak stawi do komisji.
Choć już 9 lat temu prawie do tego doszło. To posiedzenie Sejmowej Podkomisji Specjalnej do spraw skoków, która pracowała pod sam koniec rządów koalicji PO-PSL. Kierował nią Marcin Święcicki.
W ramach pracy udało nam się ustalić, że rzeczywiście skoki były fatalnie zarządzane.
Podkomisja korzystała już wtedy z pierwszych ustaleń kontrolerów nadzoru finansowego, w tym pobitego w grudniu 2014 roku Wojciecha Kwaśniaka.
Większość skoków, na 52 skoki, w 40 skokach było postępowanie naprawcze. 80% skoków było tym objęte. Że w niektórych skokach do 50, a nawet więcej procent pożyczek były to pożyczki nieobsługiwane. Czyli ludzie zostawili swoje depozyty, te depozyty komuś pożyczono, ale nie było w ogóle możliwości potem zwrotu tych depozytów, bo ci, co wzięli te miliony, nie spłacali rat, czyli wydawane były bez sensu, bez nadzoru.
Na posiedzeniach podkomisji, w przeciwieństwie do komisji śledczych, świadkowie nie mają obowiązku się stawiać. I Bierecki z tego prawa skorzystał. Mimo wezwań nie pojawił się na żadnym z 13 posiedzeń.
Pan Bierecki po prostu stchórzył, nie miał odwagi cywilnej przyjść i powiedzieć, wytłumaczyć się, przedstawić swój punkt widzenia.
Tym bardziej, że w trakcie prac podkomisji padały inne, ciężkie zarzuty pod adresem SKOK-ów.
Niewypłacalność.
Ówczesny minister finansów, analizując mechanizm działania i skalę niewypłacalności pięciu największych kas w systemie SKOK, porównał go nawet do piramidy finansowej.
Jak zwykle w przypadku piramidy finansowej, która może działać przez czas jakiś,
Za co Kasa Krajowa wytoczyła mu proces, ale przegrała.
piramida pozostaje piramidą.
Za przyjęciem wniosku.
Sejm przyjął raport nadzwyczajnej podkomisji, w którym Biereckiemu zarzuca się m.in. wykorzystywanie kas do prywatnego bogacenia się oraz konflikt interesów. Grzegorz Bierecki, choć prosimy go o rozmowę od lipca, nie zdecydował się na spotkanie przed kamerą i odniesienie się do każdego z tych zarzutów, które padły, podkreślmy, w dokumencie państwowym, jakim jest przyjęty przez sejmową większość raport. Zanim skupimy się na jego tezach bardziej szczegółowo, prześledźmy historię założyciela skoków. Bierecki pochodzi z Trójmiasta, gdzie w latach 80. zaangażował się w działalność antykomunistycznego podziemia.
Angażował się w działania patriotyczno-społeczne.
W 1984 roku był tymczasowo aresztowany. Później angażował się w odbudowę Niezależnego Zrzeszenia Studentów na Uniwersytecie Gdańskim, gdzie studiował polonistykę, ale przy okazji u lokalnych dominikanów rozkręcał pierwszy biznes – odpłatne kursy przygotowawcze na studia, nazywane Harvardem. Współpracował przy nich z kolegą ze studiów, jak się później okazało agentem SB Januszem Molką. Molka tak po latach wspomina Biereckiego, którego, jak sam twierdzi, inwigilował.
Głowę miał nie od parady. Świetnie rozgrywał swych rywali. Musiałem zastosować wobec niego wyrafinowaną technikę. Na każdym kroku wzmacniałem jego negatywne cechy, dokładnie tak jak w judo, gdzie wykorzystuje się siłę przeciwnika. To proste wobec kogoś, w kim drzemie mały intrygant. Rozniecałem w nim wątpliwości wobec najbardziej ofiarnie pracujących ludzi podziemia. On odsuwał ich na boczny tor, a na to miejsce wskakiwałem ja.
Bierecki nie znalazł czasu, żeby z nami o tym porozmawiać, ale w książce Bogdana Rymanowskiego Ubek tak odniósł się do tego wątku.
Kontrolował NZS? Proszę nie żartować. To iluzja. Molka nie uczestniczył w najważniejszych spotkaniach. Był zwykłym kapusiem, a teraz usiłuje budować swoją legendę. Nie przypominam sobie żadnych działań inspirujących z jego strony.
Sprawdziliśmy, w Instytucie Pamięci Narodowej są dowody na to, że Bierecki był inwigilowany, ale nie ma informacji przez kogo. To w tym czasie poznał Lecha Kaczyńskiego.
Wtedy, w tym właśnie okresie, dołączył do mnie późniejszy twórca spółdzielczych kas oszczędnościowo-kredytowych, czyli największego ruchu społecznego, który powstał w Polsce po roku 1989 poza Solidarnością, Grzegorz Bierecki.
Grzegorz Bierecki silnie związany był także z ruchem Solidarności.
Ta znajomość, o czym opowiemy, okazała się dla Biereckiego niezwykle cenna. W 1989 roku asystował Kaczyńskiemu w pracach jednego z podstolików Okrągłego Stołu, a gdy Lech Kaczyński został wiceprzewodniczącym NSZZ Solidarność, znalazł pracę u jego boku w Komisji Krajowej Związku w Gdańsku. Swoje bliskie związki z Lechem Kaczyńskim podkreśla w wyprodukowanych przez Skoki materiałach promocyjnych.
To w porozumieniu ze swoim ówczesnym przełożonym, świętej pamięci Lechem Kaczyńskim, podjął się zadania znalezienia amerykańskich banków.
Greetings from Gdańsk. I'm Grzegorz Bierecki.
Co ciekawe, gdy promował się za granicą, zastąpił Kaczyńskiego bardziej rozpoznawalnym na świecie Lechem Wałęsą.
I had the honor of working with Lech Wałęsa as part of that movement.
Miałem zaszczyt pracować z Lechem Wałęsą jako członek tego ruchu.
Rok 1990 jest dla tej historii kluczowy.
To Poland, and he began work in 1990.
To wtedy powstaje w Gdańsku Fundacja na Rzecz Polskich Związków Kredytowych.
Today,
Amerykański Związek tych kas kredytowych w 90 roku dał 70 tysięcy dolarów na założenie fundacji, która miała wspierać rozwój tych kas zapomogowo-kredytowych, oszczędnościowo-kredytowych w Polsce, właśnie tych skoków. No i szefem tej fundacji został pan Bierecki. Został potem tym jednoosobowym, właśnie praktycznie nieusuwalnym prezesem.
Skoki to były lokalne instytucje, które miały obsługiwać mieszkańców jednego osiedla, mieszkańców jednej parafii, mieszkańców, pracowników jednego zakładu pracy.
Maciej Samcik obok Bianki Mikołajewskiej był jednym z pierwszych dziennikarzy, którzy opisywali rozpad systemu skoków w Polsce, za co Bierecki wielokrotnie wytaczał mu procesy, za każdym razem, jak twierdzi Samcik, przegrywając.
Skoki były takimi trochę zapyziałymi, małymi instytucjami finansowymi, lokalnymi, niepowiązanymi ze sobą. No to było dla niego idealne miejsce, bo on mógł wykorzystać tę wiedzę, którą pozyskał w Stanach Zjednoczonych, zaczął się ze sobą łączyć, konsolidować, nieco unowocześniać i do tego momentu wszystko jest ok.
Jak już te skoki się rozkręcały w rozmaitych przedsiębiorstwach, powstała kasa krajowa, gdzie dobrowolnie niektóre skoki należały, żeby ta kasa pewne sprawy im wspólnie prowadziła.
Ta dobrowolność skończyła się jednak w 1995 roku, gdy uchwalono pierwszą ustawę o skokach, na której kształt, według Święcickiego, Bierecki miał wpływ od początku do końca prac legislacyjnych.
Bierecki odniósł potrójne zwycięstwo, wprowadzając tę ustawę w 1995 roku. Mianowicie po pierwsze udało mu się wprowadzić przymus, że wszystkie skoki, gdziekolwiek by nie powstały, przy jakiejś parafii, przy jakimś przedsiębiorstwie, muszą należeć do kasy krajowej. Kasa krajowa po drugie dostała kompetencje, że kontroluje te skoki, nadzoruje finansowo, kadrowo, pod rozmaitymi względami. Ale po trzecie udało mu się zapewnić, że fundacja, której miał to absolutne kierownictwo, i że ona zachowuje 75% udziału w tej kasie krajowej. Wchodzą wszystkie skoki przymusowo i dostają tylko 25% udziałów. Te miliony członków dostają taki maleńki udział w tej kasie krajowej, a jego fundacja, którą kieruje, dostaje tam 75% udziału.
Zyski fundacji rosły. Zarabiała na przykład na wynajmie lokali powstającym skokom, w czym sejmowa podkomisja widziała konflikt interesów. Jak to działało?
Fundacja pożyczała pieniądze albo brała przedpłaty od skoków na lokale, które ich wynajmowała i za te przedpłaty bądź pożyczone pieniądze kupowała te lokale i potem z tego czynszu spłacała te lokale. Czyli właśnie całość tych lokali, z których skoki korzystały, były sfinansowane przez skoki, bo albo pożyczką, albo przedpłatą, ale stawały się własnością, te lokale stawały się własnością fundacji.
A to już kolejny problem, na który zwrócono uwagę w raporcie z 2015 roku w sugestywnie zatytułowanym podrozdziale Patologiczny outsourcing.
Kasy z założenia miały rady nadzorcze, ale pracujące bezpłatnie. W związku z czym, żeby jednak zarobić na tych kasach, robiono outsourcing tak zwany, czyli że firmy spoza kasy dostawały zlecenia od kasy, żeby robić jakieś rzeczy, ale nie takie dodatkowe, nie rzeczy pomocnicze, ale główne, rozpatrywanie nawet wniosków kredytowych. Czyli ktoś tam rozpatrywał te wnioski kredytowe, a kasa tylko podpisywała decyzję, że się zgadza na to. Czyli całe ryzyko niespłacania pożyczki spadało na kasę, ale pieniądze zarabiał ten zarząd i rada nadzorcza zewnętrznej spółki robiła na tym olbrzymie pieniądze, bo tam zarobki były po kilkadziesiąt tysięcy miesięcznie.
Jak czytamy w raporcie sejmowej podkomisji, Bierecki zasiadał we władzach kilkunastu spółek otaczających system SKOK i zarabiających na usługach dla kas nadzorowanych przez Kasę Krajową, której był prezesem i która nakazem lub zaleceniami nakłaniała kasy do korzystania z usług tych spółek. We władzach kas i spółek zasiadał brat Grzegorza Biereckiego, Jarosław Bierecki.
Wtedy, kiedy pan Bierecki zaczął składać oświadczenia majątkowe w Senacie, bo to jest wymagane, to wychodziło, że on zarabia rocznie ponad 10 milionów z tych wszystkich instytucji okołoskokowych.
Marcin Święcicki mówi o majątku Biereckiego z 2015 roku. Zgodnie z najnowszym oświadczeniem, Bierecki wciąż jest najbogatszym senatorem. W walucie polskiej, w tym w formie polis, zgromadził około 3 milionów złotych. W walucie obcej, w euro, dolarach i obligacjach skarbowych, równowartość ponad 13 milionów złotych. A w rubryce papiery wartościowe wpisał kwotę blisko 32 milionów złotych. Oprócz tego z tytułu posiadania udziałów w spółkach oraz zasiadania w ich władzach zarobił blisko 9 milionów złotych, a obok swojej fortuny do oświadczenia wpisał także Fiata 126P, czyli popularnego malucha o wartości 15 tysięcy złotych i niespełna 64-metrowe mieszkanie, którego wartość oszacował na 360 tysięcy złotych.
W jaki sposób on w 1995 roku tą ustawę o skokach zlobował tak, że to wyszło na jego, że uchwycił kontrolę w pełni nad całym systemem. W pełni ten system kontrolował do prawda, 2012 roku, czy nawet jeszcze dłużej, dopóki nie wszedł nadzór nad tym państwowy.
Dzięki polityce odpowiadają nasi rozmówcy. I to wbrew pozorom nie tylko jej prawej stronie. Odznaczenia i listy gratulacyjne odbierał nie tylko od prezydentów Dudy i Kaczyńskiego, ale i Kwaśniewskiego i Wałęsy.
Te wpływy skoków zaczęły się rozszerzać na działaczy, na polityków innych ugrupowań. No to można zaobserwować przy okazji afery Skok Wołomin, gdzie oprócz tych pożyczek na słupy jest cała lista działaczy czy osób związanych na przykład z lewicą, działaczy Solidarności, dziennikarzy, celebrytów. To się powoli rozszerzało z wielkim sukcesem.
Szczególne miejsce w działalności kas zajmuje Sanktuarium Narodu Polskiego, klasztor na Jasnej Górze.
Bierecki postawił też na Kościół katolicki.
Na Jasnej Górze trudno nie zauważyć spółdzielczych kas oszczędnościowo-kredytowych, bo dbamy o to, żeby co roku jakiś wspaniały dar Matce Bożej przekazać.
W tej atmosferze doniesienia o pojawiających się problemach w systemie SKOK bagatelizowano, choć media pisały o nich coraz częściej. Skoki pozostawały poza kontrolą.
Afery związane ze skokami po prostu były, już zaczęły wychodzić na jaw. Okazywało się, że to chodzi o duże pieniądze, że wchodzi w grę kilkadziesiąt, kilkaset milionów złotych. Pojawiły się wątpliwości, czy największe skoki są wypłacalne i właściwie już nie było wyjścia. Po prostu ten system się zaczął drżeć w posadach.
Koalicja PO-PSL w 2009 roku przegłosowała nową ustawę oddającą skoki pod państwowy nadzór finansowy. Gdy ustawa trafiła na biurko prezydenta Lecha Kaczyńskiego, ten zamówił ekspertyzy u ludzi związanych ze skokami, a jego kancelaria z ówczesnym prezydenckim ministrem Andrzejem Dudą na czele konsultowała sprawę z samym Biereckim. Kaczyński skierował ustawę do Trybunału Konstytucyjnego, w którym przeleżała 3 lata.
Nie wykluczam, że pewne lobby bankowe próbują osłabić pozycję skoków. Chcemy, żeby Trybunał Konstytucyjny zbadał zgodność z konstytucją tych przepisów.
W tym czasie Bierecki zabezpieczał swoje interesy. Najpierw zlikwidował Fundację na Rzecz Polskich Związków Kredytowych, czyli matkę wszystkich skoków założoną w 1990 roku i wspartą finansowaniem ze Stanów Zjednoczonych. Majątek fundacji, który m.in. dzięki czerpaniu korzyści z systemu skoków urósł z 70 tysięcy dolarów w 1990 roku do 65 milionów złotych, trafił do instytucji założonej dosłownie 2 tygodnie wcześniej, spółdzielni, przekształconej następnie w spółkę.
Czyli spółdzielnia, która miała 2 tygodnie, dostaje majątek zarobiony na skokach przez fundację, cały majątek fundacji, 60 parę milionów złotych, przekazywany zostaje prywatnej spółdzielni, której właścicielem jest pan Bierecki, jego brat i jeszcze jeden ich znajomy.
To nie wszystko.
Mając te 3 lata do dyspozycji, zanim Trybunał Konstytucyjny rozpatrzył ustawę i zanim nadzór wszedł, no to oczywiście jeszcze jedną rzecz zrobiono, mianowicie powołał taki holding w Luksemburgu, Skok Holding w Luksemburgu, do którego przeniesiono udziały w rozmaitych spółkach. Został prezesem tego Skoku Holdingu w Luksemburgu.
W 2013 roku z sektora Skok do spółki Skok Holding w Luksemburgu, którego dzisiejsza nazwa to Salt Lux Holding, przetransferowano 83 miliony złotych, czym zainteresowała się prokuratura, ale po dojściu PiSu do władzy w 2015 roku śledztwo umorzono. Bierecki, mając już zabezpieczone interesy, w 2011 roku rozpoczął starania o fotel senatora. Media związane z systemem SKOK publikowały materiały promujące jego osobę.
Polityka równych szans i sprawiedliwy podział zysków to wartości, którymi w działalności publicznej zamierza kierować się Grzegorz Bierecki, kandydat do Senatu z listy Prawa i Sprawiedliwości.
Proszę bardzo.
I jak widzimy, mógł liczyć na osobiste wsparcie prezesa partii.
Warto, żeby w polskim parlamencie znalazł się człowiek, który jest reprezentantem tej najlepszej, najczystszej i najbardziej jednocześnie efektywnej części polskiego kapitału. Tego, który powstał w sposób naturalny, oddolnie.
Teraz będę zajmował się także Polską. No, zaopiekuję się.
Bierecki dostał się do Senatu, a ustawa o skokach ostatecznie została podpisana przez prezydenta Komorowskiego i weszła w życie. Dzięki temu przewodniczący KNF Andrzej Jakubiak i jego zastępca Wojciech Kwaśniak mogli przystąpić do pracy.
Pan Bierecki publicznie zapewniał, że system znajduje się w bardzo dobrej kondycji, że jest objęty skutecznymi gwarancjami, a prawda okazała się zupełnie inna.
Sejmowa podkomisja w swoim raporcie opartym w dużym stopniu o wyniki kontroli prowadzonej przez KNF z Jakubiakiem i Kwaśniakiem na czele wezwała Sejm do utworzenia komisji śledczej w sprawie skoków. Przypomnijmy też, że kwestią wyprowadzania pieniędzy z systemu zaczęła interesować się także prokuratura.
I właściwie Biereckiego uratowało tylko to, że PiS przejął władzę i nagle przestano głośno mówić o tym, że skoki to jest po prostu kolos na glinianych nogach, że Bankowy Fundusz Gwarancyjny dopłaca do tych skoków gigantyczne pieniądze. Bankowy Fundusz, czyli tak naprawdę każdy obywatel, który ma konto w banku.
W ostatnich 8 latach dwukrotnie opozycja ówczesna składała wnioski o powołanie takiej komisji śledczej. Obecnie rządząca koalicja, mam nadzieję, że taką komisję powoła.
Trzeba taką komisję powołać i te sprawy wyświetlić. Liczę, że obecny Sejm jednak się na to też zdobędzie.
Czy Bierecki poniesie osobistą odpowiedzialność za upadek, no właściwie większości skoków obecnie? Jak na razie to Bierecki może sobie pogratulować.
Z punktu widzenia tego człowieka skoki były dla niego biznesem życia, bo dzięki nim zgromadził prawdopodobnie dziesiątki milionów złotych. Jest zabezpieczony na kilka pokoleń naprzód.
Nie chciałbym, żeby pan senator znalazł się w takiej sytuacji jak ja. Nie życzę takich, bo ja wiem, jak to jest, tak? Trafić do celi. Ja największym wrogom tego nie życzę, ale może warto, żeby tego zasmakował.
W tym momencie przeciwko Grzegorzowi Biereckiemu nie toczy się żadne postępowanie prokuratorskie. Sejm na razie nie ma w planach powołania komisji śledczej w sprawie skoków. Dla Czarno na białym Marek Osiecimski.